Śmieci to jest niekończący się problem, jeżeli chodzi o lasy. Mimo naszych apeli, mimo edukacji, którą prowadzimy, no to wciąż nasze lasy są mocno zaśmiecone. Dobrze o tym przypomnieć, szczególnie właśnie przed długimi weekendami, bo rzeczywiście nam się wydaje, że ten jeden papierek po cukierku czy po kanapce to nic i przyroda sobie z tym poradzi, ale przemnóżmy sobie to przez ilość osób, która jednak z tych lasów, szczególnie w takim czasie weekendowym, majowym czy wakacyjnym, będzie korzystała i myślmy zawsze o tym, że chcemy ten las oglądać czystym, pięknym i zielonym, a nie zaśmieconym. Plaga jest ogromna, w zasadzie jeszcze nie dobiliśmy do połowy roku, a budżet przewidziany na sprzątanie śmieci już nam się wyczerpuje. Jest to bardzo przykre, bo tak jak mówię, mimo tej naszej świadomości ekologicznej, mimo edukacji, którą prowadzimy, mimo akcji sprzątania, w którą bardzo chętnie się społeczność włącza, wciąż te śmieci trafiają do lasów.
Leśnicy w ramach tych pieniędzy też sprzątają, starają się przynajmniej usuwać te śmieci?
Oczywiście, że tak, bo zgodnie z prawem to zarządca gruntu sprząta, więc nie są to nasze śmieci, a mamy obowiązek je usuwać i praktycznie nie ma miesiąca, żebyśmy kilka, kilkanaście takich interwencji nie podejmowali. Od drobnych śmieci po odpady nasze domowe, przez opony, telewizory, lodówki, sprzęt A G D, innego rzeczy. Trudne do usunięcia. Mieliśmy też i pomarańcze w lesie, i asfalt, i skóry zwierzęce, także naprawdę są to śmieci, które nie dość, że są kosztowne w usunięciu, to jeszcze bardzo trudne w utylizacji.
Teraz jesteśmy w masywie leśnym blisko osiedli. Tutaj niestety już widać, że te śmieci się pojawiają. I czy rzeczywiście to jest tak, że obserwujecie dużą ilość tych odpadów w takich rejonach, czy nawet w tych masywach, do których trzeba dojechać, te śmieci są?
No jak ktoś ma do wyrzucenia jakiś duży odpad, kilka lat temu mieliśmy ogromne ilości szkła z remontu, najprawdopodobniej dużej kamienicy, to rzeczywiście znalazły się one w środku lasu, więc ktoś sobie zadał więcej trudu, żeby je tam pozostawić. Natomiast notorycznie na obrzeżach lasu spotykamy odpady domowe, które chyba trafiają w takim przekonaniem, że one się rozłożą, że to jest coś naturalnego, że to jest taki kompostownik i to nie przynosi szkody środowisku. Natomiast tak nie jest, bo to właśnie te odpady najbardziej wabią zwierzęta, których, jak słyszymy od społeczeństwa, nie chcemy, a tu mówimy o dzikach oczywiście. One do tego przychodzą, lgną, uczą się, że takie miejsca są, traktują to jak swoją stołówkę, stąd też między innymi tak dużo tych dzików na obrzeżach lasów, w miastach, w naszych ogrodach. Także wielki apel, aby tego nie robić. Natomiast oczywiście ludzie też widzą, zgłaszają, mamy telefony, mamy maile, przychodzą bezpośrednio do nas, czy dzwonią do leśniczego właśnie, informując, że coś się nowego pojawiło, ale też mamy już Trochę więcej telefonów takich z chęcią zorganizowania akcji sprzątania, choćby taką sąsiedzką. I to jest świetne, bardzo się z tego cieszymy, bardzo to pobieramy i bierzemy też w tym udział.
E, Czy spróbowaliście Państwo albo stosowane były jakieś fotopułapki na tych, którzy no, nie zachowują się tak, jak powinni w tych obszarach leśnych?
Tak, oczywiście, fotopułapki cały czas są w użyciu i w dyspozycji Straży Leśnej. Jest ich już sporo. Są wieszane w miejscach, gdzie obserwujemy, że te śmieci są rzeczywiście notorycznie wywożone. Niejednokrotnie udało się już ująć sprawcę.
Panie Przewodniczący, sporo odpadów trafia do lasów. Nie są to tylko śmieci takie domowe, ale czasem opony, szkło czy gruz. Y, Takie rzeczy za darmo można chyba oddać.
Troszkę nas tutaj zastanawia, jeżeli ktoś te odpady wywozi w miejsca dziwne, do lasu, e, czy, czy na jakieś łąki, pola, e, naraża się na, na poniesienie kar wielotysięcznych nawet przy, przy zanieczyszczaniu środowiska, kiedy pewnie drogę ma taką samą do pokonania na e, nasze PSZOK-i i tam my jak najbardziej legalnie e, przyjmiemy i przekażemy do zagospodarowania te odpady.
Poza tym bezpłatnie.
Poza tym bezpłatnie my zachęcamy mieszkańców, aby nie tylko oddawali odpady pod swoimi nieruchomościami posegregowane czy zmieszane, ale aby również odwiedzali nas w punktach selektywnej zbiórki odpadów komunalnych. Tam można oddać całą masę odpadów, praktycznie wszystkie odpady komunalne można również tam oddać, oprócz odpadów zmieszanych. Czyli jeżeli coś uda nam się posegregować, zapraszamy na P S Z O K, można je, można te odpady oddawać, tylko w niektórych kategoriach są limity, ale nawet po przekroczeniu tych limitów również można oddawać, tylko wtedy trzeba po prostu ponieść dodatkową opłatę.